Jesteśmy w Szkolnym Muzeum Regionalnym w Działoszynie, w dwóch pomieszczeniach zaadaptowanych przeze mnie w 1988 roku. Zaczęliśmy gromadzić eksponaty związane z przeszłością szkoły, miejscowości, jak i okolicznych miejscowości należących do obwodu naszej szkoły, ale z czasem, bo to już minęło dobrze ponad 30 lat, także z czasem zasoby naszego szkolnego muzeum wyszły poza te ramy, o których wspomniałem, dlatego że mamy eksponaty dotyczące przeszłości wydarzeń nawet w Europie, z miejsc wielkich bitew, fragmenty czy detale architektury z wielu znanych obiektów. Innymi słowy, z małego regionalnego muzeum przeistoczyliśmy się w małe, ale już nie tylko regionalne muzeum. Tutaj odbywają się lekcje historii dla naszych uczniów. Przyjmujemy wycieczki, przyjmujemy gości z kraju i zagranicy, którzy mogą skorzystać ze specyfiki naszego muzeum, polegającej na tym, że te eksponaty można dotknąć, można się im bliżej przyjrzeć. Najstarszy zabytek, jeśli chodzi o przedmioty użytkowe, to fragment drewnianego kufra tutejszego działoszyńskiego z 1772 roku. Mamy w swoich zbiorach wiele dokumentów z XVIII, XIX wieku. Mamy przedmioty użytkowe czy militaria z XIX wieku, z czasów I wojny światowej, z okresu międzywojennego. Jednym z najciekawszych, dlatego że bardzo niewielkich rozmiarowo eksponatów jest jezuicki medalion, medalik, który został znaleziony tutaj w Działoszynie i pochodzi zapewne z XVIII stulecia.
No jesteśmy szkołą, w związku z tym mamy określone godziny pracy, ale na przeróżnego rodzaju forach informacyjnych czy publikacjach podaję swój numer telefonu i adres mailowy, w związku z tym chcąc się wybrać do nas i obejrzeć zasoby Muzeum Regionalnego w szkole w Działoszynie, wystarczy zadzwonić i na pewno znajdzie się termin adekwatny do możliwości od poniedziałku do niedzieli, bo są i takie momenty, kiedy tu przyjeżdżam, bo ktoś chce, czy przyjeżdża skądś, akurat niedziela jest dniem, w którym może nas odwiedzić. Nie ma problemu.